Słuchajcie, muszę wam się do czegoś przyznać. Naprawdę nie wiem, co się dzieje, ale ten świat naprawdę wariuje. Słuchajcie, zobaczcie, że naprawdę tutaj jest tak niebezpiecznie. Ostatnio tyle jest golemów w tym domku, słuchajcie, zespawnował się gościu, no, który powiedział, że mało kto, słuchajcie, subskrybuje kanał, także w tym momencie możesz zasubskrybować kanał. Pamiętajcie, żeby kliknąć dzwoneczek w tym momencie każdy, każdy klika w dzwoneczek przy przycisku subskrybuj. Pamiętajcie, żeby zostawić łapencję i dobra, lecimy. Wiecie co, w ogóle znalazłem tam jakiegoś gościa. Słuchajcie, może podejdziemy, zapytamy się, co on tutaj robi. Ma jakąś skrzynię, może, mo, może będzie wiedział, co tutaj jest grane. Słuchajcie, naprawdę jest niebezpiecznie, yy, więc ten świat jest bardzo, bardzo dziwny. Zobaczcie, że już chyba mnie zauważył, więc podejdziemy. Dzień dobry panu, dzień dobry panu, kim pan jest i co pan tutaj robi?
Witaj, jestem INIEMAMOCNI, musisz mi pomóc. Ostatnio uciekły mi INIEMAMOCNI, cała zgraja. Teraz połączyły się z Iron Golemami. Powstał mega ciężki mob do pokonania, ale wiem, że tobie się uda. Zbuduj bazę i życzę powodzenia. Bierz rzeczy ze skrzyni i na razie.
Dobrze, proszę pana, ogarnę dla pana bazę jakąś tutaj ogarniemy, żebyśmy mogli przetrwać, więc dobrze, dobrze, już ogarniam, ogarniam. Mam nadzieję, że, że, że będzie to jakoś tam wyglądało, słuchajcie, dobra. Także pamiętajcie, jeśli wbijemy tutaj tak z tysiąc łapek, to połączymy jeszcze coś właśnie na innym odcinku, także dobra. Także ciśniemy, ciśniemy, dobra, bierzemy od razu drzewo, słuchajcie, wydobywamy dużo, dużo drzewa, potrzebujemy mega, mega dużo drzewa. Zobaczcie, że mamy taką e, tutaj e, akurat e, spalinówę, którą możemy, słuchajcie, wykorzystać, żeby zniszczyć tutaj drzewko. Także ciśniemy jak najwięcej drzewa, słuchajcie, w mega szybkim tempie. Myślę, że, że akurat tutaj nam się przyda dużo, dużo miner- materiałów właśnie do, budowa na, do budowy naszej bazy, ale słuchajcie, już za momencik, zaraz startujemy z budową naszej bazy. Okej, dobra, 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 mamy już bardzo, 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 bardzo dużo, słuchajcie, materiałów. Dobra, spróbujemy ogólnie ogarnąć tutaj. Zobaczcie, ile to liści niszczy, jak w mega szybkim tempie niszczy to liście. Dobra, mamy tak, dużo, dużo materiałów. Zaraz zobaczymy, jak będzie wyglądać nasza baza, więc momencik, momencik, jeszcze chwileczkę, rozwalimy akurat te drzewo, które jest tu. A więc, dobra, nice, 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 ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Zobaczcie, że e, właśnie gość powiedział tutaj INIEMAMOCNI, z tego co wiem, e, powiedział, że e, baza oczywiście ma by wytrzymać, słuchajcie, e, INIEMAMOCNYCH, którzy właśnie tutaj uciekli dla niego, no i e, właśnie mm, golemy, które zaraz tutaj będą atakowały nas, no i jeszcze połączenia tych mobów, także zaraz, zaraz ciśniemy. Wszystko już ogarnięte, tylko wystarczy ogarnąć sobie miejsce, słuchajcie, ogarnąć sobie miejsce, w którym będziemy budowali naszą bazę. Jednakże, jednakże potrzebujemy jeszcze trochę materiałów, które wykorzystamy po to, by zbudować naszą bazę. Dobra, zobaczcie, że wykopiemy tutaj taką dziurę, by dokopać się akurat do e, dirtu, znaczy do kobla, który, znaczy do kobla, no żeby mieć ten kobel, słuchajcie, by wykorzystać go do budowy naszej bazy. Dobra, w takim właśnie taki sposób możemy już to wszystko sobie wydobyć, słuchajcie, możemy wydobywać. Nice, nice, dobra. Ciśniemy, także w tym momencie wystarczy to ogarnąć dosyć żwawo i już mamy zrobione praktycznie dużo, dużo, em, ogarnięte dużo, dużo minerałów, e, skałek, które możemy sobie wykorzystać. Dobra, na razie budujemy bazę, słuchajcie, budujemy bazę. Nie chcę, żeby była to potężna baza, nie, nie chcę, żeby to była potężna baza, ale zrobimy, żeby ona jakoś tam ładnie dosyć wyglądała. Dobra, także budujemy oczywiście tutaj jeden filar, słuchajcie, zbudujemy tutaj drugi. Dobra, może to będzie malutka baza, ale mega obronna, więc, więc chyba, chyba opłaca się coś takiego ogarnąć. Dobra, mamy tu najsik, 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 heca, heca, hop. Dobra, i jest tutaj. Zobaczcie, że baza chyba jest, jest ładna, tylko że tam jest o jeden za wysoko, ale tym się nie przejmujmy, ponieważ zaraz zrobimy taką bazę, która e, będzie tutaj z, z kobla. E, słuchajcie, golemy akurat nie są zbyt ciężkim przeciwnikiem, jednakże połączenie właśnie takiego moba może być mega, mega ciężkie. Myślę, że e, jesteście ciekawi, jakie właśnie właściwości tutaj będzie miał golem, który będzie z nami walczył. Słuchajcie, e, jeśli tak, to napiszcie, e, w ogóle możecie też napisać, jeśli będziemy walczyć, która broń będzie wam się najbardziej podobała. Słuchajcie, według was e, właśnie na dzisiejszym odcineczku. Dobra, e, mamy trochę jeszcze drewna, więc od razu tą sobie zbroję nałożę, żeby jej tutaj nigdzie nie zgubić. E, jednakże trzeba będzie ogarnąć. Wow, jak ja wysoko w ogóle skaczę, słuchajcie, to jest, to jest to sprawa, ponieważ nie wiedziałem, że, że akurat ta zbroja pozwala nam skakać. Wow, wow, wow. Dobra, fajnie. Zrobione jest bardzo, bardzo dobrze, fajnie. Możemy teraz tu ogarnąć tylko wieżyczki obronne, słuchajcie, żebyśmy mogli z nich sobie po prostu strzelać. No i jeszcze tylko wystarczy ogarnąć tu naokoło. Wow, nice, nice. Ja się jaram, słuchajcie, naprawdę wydaje mi się, że domek jest, znaczy baza jest dobrze zrobiona. Dobra, także jeszcze tylko, słuchajcie, wykosimy całą trawencję. Trawki w ogóle tutaj nie powinno być. Yy, super, więc yy, jest good. Dobra, stawiamy crafting. Z craftingu możemy zrobić, słuchajcie, yy, po co ja crafting brałem? O Jezu, zapomniałem, miałem coś z craftingiem zrobić, no nieważne. A, drzwi miałem zrobić, dobra, mamy drzwi do zrobienia. Eee, dobra, troszkę mi desek będzie brakowało, ale zrobimy, zrobimy, zrobimy oczywiście drzwiczki, żeby tutaj jednak żadne mopki nam się tak łatwo nie przydarły. Wow, ale rozwaliło ten, e, ścianę, słuchajcie, rozwaliło ścianę kompletnie.
No ale to kwestia kilku sekund i już mamy naprawione. Dobra, także w taki sposób mamy zrobioną e, naszą bazę, e, więc chyba, słuchajcie, wydaje mi się, że możemy już e, za momencik kończyć, słuchajcie, naszą bazę. E, tym bardziej, że w dzisiejszym odcinku nie ma, e, nie ma jakichś tutaj, e, powiem wam szczerze, e, terminów czasowych, dlatego chyba nie będzie aż tak źle. Dobra, słuchajcie, mamy już wszystko ogarnięte, możemy już czekać właśnie na tych przeciwników. Także za momencik, słuchajcie, mam nadzieję, że już czekacie, jak będzie wyglądała właśnie walka z Iniemamocnymi. Także już za momencik się widzimy. Słuchajcie, już są jakieś dziwne dźwięki. Dobra, wychodzimy. No nie, to iniemamocni, słuchajcie, iniemamocni po nas idą. Dobra, sprób... <gasps> Co tu jest grane? O shit, zobaczcie, jak to ich odpycha. Normalnie bez problemu możemy je rozwalać, zobaczcie. I boom, teraz w tym momencie, słuchajcie, to jest Sonic Rifle, patrzcie. Boom, boom, boom. Ale ich tu jest mega za dużo, słuchajcie. O nie! Wyskoczyłem niechcący, dobra. Te moby tutaj... O kurczę, jeszcze ten na kurczaku i nie ma mocny, słuchajcie, i nie ma mocny na kurczaku. Pierwsze widać, słuchajcie, pierwsze widzę takie rzeczy. Dobra, dobra, o, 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 dobra, spróbujemy teraz inne bronie, słuchajcie. Blaster Shotgun, zobaczcie, że właśnie w taki sposób możemy tutaj strzelać do tych mobów, które są tam mega, mega daleko. No, ale Tesla Gun jest najlepszy, słuchajcie, patrzcie. Tesla Gun, jak to nawala, słuchajcie, no bez problemu możemy wszystko tutaj rozwalić. Dobra, słuchajcie, rakieta. Wow, nie, baza została zniszczona, o shit, o shit, słuchajcie, musimy odbudować bazę jeszcze. Będzie trzeba odbudować bazę. Dobra, szybko, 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 szybko budujemy. Dobra, drzwiczki, drzwiczki. Dobra, szybko, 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 bo tu idzie. Dobra, udało się, udało się chyba e, rozw- zablokować, słuchajcie, wejście do te- dla tego gościa. Więc okej, dobra, ty mi tu zmykaj, chłopie. Dobra, mamy coś takiego, więc baza jest na razie opanowana, ale słuchajcie, udało się wszystkie rozwalić w mega szybkim tempie. No więc nie spodziewałem się takiego odwrotu sytuacji, słuchajcie, naprawdę nie wiedziałem, że akcja może być e, właśnie rozwiązana tak mega szybko, e, więc ja jestem zadowolony ogólnie z wyniku tutaj tej, tego starcia, tej konfrontacji, e, no ale słuchajcie, musimy czekać jeszcze na golemy, słuchajcie, bo golemy jednak są mocniejsze, słuchajcie, są mocniejsze, więc za momencik zobaczymy, jak to będzie działało, więc widzimy się już za momencik. Dobra, golemy już są, golemy już są, a więc trzeba będzie je jakoś tutaj wkurzyć, słuchajcie, bo jednak one są e, nieagresywne, nie wiem dlaczego one nie chcą tutaj, e, powiem wam, zwrócić na mnie uwagę, ale myślę, że jeśli właśnie taka rakieta tutaj zadziała, to słuchajcie, To one zaczną rzucać się na mnie, więc słuchajcie, wow, naprawdę nie spodziewałem się takiego odwrotu sytuacji. Wow, nie, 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 golemy, golemy, nie, spokojnie, spokojnie, one się zrzuciły na mnie, zobaczcie, one są jednak trochę szybkie. Ej, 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 panowie, panowie, dobra, ja was tutaj porozwalam. Dlaczego one są takie mocne, słuchajcie, nie wiem dlaczego, ale może dlatego, że są z żelaza, słuchajcie, iron golemy, także no nic dziwnego, nic dziwnego. Spróbujemy je wszystkie tutaj rozłupać. Zobaczcie, że o shit, ich jest tu naprawdę mega dużo i jest ciężko ogólnie z nimi tu walczyć. No ale spróbujmy jeszcze jakąś broń, może laser, słuchajcie, ten shotgun. Wow, to rozwala je, zobaczcie. Więc nie jest tak źle, ja naprawdę myślałem, że że z tymi golemami może być problem, ale chyba to tylko kwestia czasu, żeby je tutaj powyniszczać. Eee, no, ej, o Jezu, to one tymi łapami wymachują. Słuchajcie, nie spodziewałem się, że, że one będą aż tak mocno tutaj na mnie chciały rozwalić. O shit, słuchajcie, nie jest dobrze, nie jest dobrze. Spróbujmy tego tak rozwalić. O, dobra. Słuchajcie, dobra, rozwalimy cię. Dobra, poszedł, słuchajcie, tylko że to jest konfrontacja wręcz, więc nie za dobrze. Yy, wiecie, wiecie co, jeden po jednym będzie trzeba po prostu rozwalić. Yy, fajnie jakby po prostu dropnęły jakiś tutaj yy, iron, słuchajcie, jakby dropnęły jakiś iron, ponieważ będziemy mogli po prostu w łatwy sposób, słuchajcie, w łatwy mega sposób yy, je tutaj... Yy, wow! Dobra, jest po prostu trzeba tam rzucać po prostu rakietami, słuchajcie, ostrzał rakietowy, po prostu strzelić tam e, w tym kierunku. One po prostu nie będą miały szans właśnie w żaden sposób tutaj e, z nami e, w konfrontacji właśnie e, naszej nie będą miały w ogóle jakiegokolwiek tutaj farta, słuchajcie. Nie ma, nie ma opcji, o nie, nie, ale mnie wyrzucił! O shit, słuchajcie, dobra, jemy jabłuszko, bo, bo inaczej bym zginął, słuchajcie, dobrze, że ten gość miał jabłka, bo naprawdę nie, nie wiedział, nie wiem, czy, czy bym dał sobie radę właśnie z tymi golemami, yy, no ale ich jest zbyt dużo, słuchajcie, jest ich zbyt dużo, nie wiem, czy przypadkiem nie będzie trzeba zmienić, słuchajcie, lokalizacji, ponieważ no te golemy są za mocne, naprawdę, a ja oczywiście czekam jeszcze na ten moment, by zawalczyć, słuchajcie, z yy, i niemamocnym połączonym, słuchajcie, z golemem takim, więc... Więc już za momencik, słuchajcie, będziemy mogli sprawdzić, jak to będzie się tutaj działo. Słuchajcie, zróbmy taką wielką dziurę. O shit, o shit, słuchajcie, zróbmy wielką dziurę i z tej dziurze, słuchajcie, będziemy mogli już naprawdę zrobić mega szkody dla takich, takich golemów. One tam po prostu powpadają e, i nie będzie po prostu o, o, mowy o, o po prostu litości, słuchajcie, więc dobra, rozwalmy tam wielką, wielką dziurę. Myślę, że to będzie... Wow, golem! Ej, ale się rzucił na mnie, słuchajcie, mi w plecy się rzucił.
Mm, dlatego, dobra, strzelamy, strzelamy, strzelamy. No i dobra, teraz może te golemy po prostu będą chciały z nami tutaj jakoś zawalczyć. Ej, halo, dobra, spróbujmy, spróbujmy. Więc teraz już tylko wystarczy je tutaj w- rozgniewać, słuchajcie. E, więc zapraszam wszystkie golemy tutaj do tej dziury, słuchajcie. Zapraszam wszystkie golemasy. E, wow, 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 spadłem na sam dół. Ciekawe, czy one tutaj wpadną. Ej, słuchajcie, to jest ciekawe w sumie. To jest ciekawe, czy one powpadają tutaj. E, no nie wydaje mi się, żeby one tutaj jakoś by chciały e, ze mną, słuchajcie, spróbować walczyć. No ale okej, dobra. Ja myślę, że y, tych golemów jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Nie wiem, czy nie za dużo, y, ale w każdym bądź razie trzeba jakoś stąd się wydostać. Dobra, jestem, słuchajcie, jestem już na zewnątrz. No golemów jest zbyt dużo! Jest ciężko po prostu i ciężko je po prostu rozwalić. Słuchajcie, golemy są po prostu łatwe do zniszczenia, więc, y, więc ja po prostu już tylko chciałbym po prostu poczekać na te, y, po prostu te golemy już sobie tutaj oszczędzić, więc wracam, słuchajcie, do bazy i spróbujmy poczekać już na te najgorsze, słuchajcie, czyli na mm, połączenia właśnie golema, no i e, tych naszych tutaj e, gości, którzy są iniemamocnymi, więc dobra, spróbujmy to jakoś tutaj e, ogarnąć. Dobra, golemy są po prostu łagodne, więc nie jest aż tak ciężko z nimi. Dobra, także za momencik, słuchajcie, się widzimy, no i zobaczymy, jak będzie wyglądała właśnie taka batalia. Dobra, o, tam się jeden kryje. <laughs> Trzeba go rozwalić. Dobra, także do usłyszenia za momencik. Słuchajcie, nie wiem, nie wiem jak to jest, ale zobaczcie, ile jest iniemamocnych połączonych z golemem. Masakra jakaś, dobra. Co najlepsze, słuchajcie, jeden gość powiedział, ten niemamocny, co tam siedział, słuchajcie, on się schował w krzakach, że one są nieagresywne, jeśli ich się nie zaatakuje. Ale co najgorsze, są mega, mega potężne, więc... Więc spróbujmy po prostu odpalić. Dostałem nową broń. Dostałem od niego mega bronię, słuchajcie. Dostałem na pewno jetpack, którym mogę latać, co jest najlepsze, więc słuchajcie, zaczynamy, zaczynamy zabawę. Zobaczcie, że już w tym momencie możemy prowadzić ostrzał właśnie z takimi golemami e, połączonymi, słuchajcie. O nie, słuchajcie, to są naelektryzowane, czyli one są mega, mega mocne. Nie jest za dobrze, nie jest za dobrze, słuchajcie. Także dobra, naładowujemy naszą broń. I uwaga, teraz patrzcie, co tu teraz się będzie działo. Jeden drugiego będzie wybuchał po prostu, więc nie jest za dobrze. Patrzcie, co teraz się dzieje przy nich. Wow, jaki ogromny wybuch. Shit, nie za dobrze. O, ho, ho. Dobra, próbujmy rozwalić je jakoś. Patrzcie, jak się wkurzyły. Ten jak się wkurzył. O shit, nie! Słuchajcie, one są mega mocne, za mocne, więc, więc jakby je tutaj, słuchajcie, zrzucić. Wow, jakby się udało zrzucić go. Ej, nie. Wow, pół serduszka. Zostało pół serduszka.
Dobra, wracam na ziemię, słuchajcie, biorę tylko jeszcze jakieś bronie, bo trochę mi się tutaj, powiem wam szczerze, nie, nie spodziewałem takiego odwrotu sytuacji. Yy, więc zobaczcie, jak on wybucha. Tak to wygląda, trzęsie się, trzęsie, no i w pewnym momencie następuje eksplozja, yy, także potężnie, potężne uderzenie, dlatego warto, dobrze, że ten gość po prostu dał nam, słuchajcie, właśnie e, takie cudo jak rakiet, raczej e, jetpack, więc możemy sobie latać. Słuchajcie, nie wiem, ale naprawdę na jednego trzeba naprawdę zbyt dużo, słuchajcie, ja uciekam, one są zbyt mocne. Powiedzcie, czy wam się podobało, jeśli tak, to koniecznie zostawcie łapencję. Myślę, że następnym razem spróbujemy zawalczyć właśnie z tymi golemami, nie wiem, one są zbyt ciężkie, są nieagresywne, ale niestety jeśli je się wkurzy, to robią z człowieka miazgę. Nie wiem jak wy, ale ja po prostu wolę spadać stąd, słuchajcie, nie mam zamiaru z nimi walczyć, uciekam, nie dam rady, słuchajcie, z tym gościem tutaj powalczyć. Także do usłyszenia, ja jestem matruner kropka p l, także pa pa!